I tniemy, dobra, i teraz po rowery wszyscy! Jedziemy, brawo, brać rowery, dorośli na bok, jeździmy, teraz dzieciaki.
Na ulicy Zielonej w Węgierskiej Górce został oficjalnie otwarty park rowerowy Rysianka.
Proszę Państwa, no wreszcie mamy park rowerowy, na który dzisiaj otworzymy. Chciałem podziękować wszystkim, którzy oczywiście wspierali nas. Nie będę się powtarzał, jest ich mnóstwo. Przez całą jesień, zimę będziemy Wam informować, kto się przyczynił do powstania tego toru na różnych mediach społecznościowych.
Początkiem tego roku zrodziła się lokalna inicjatywa społeczna, której celem było stworzenie przyjaznego i otwartego dla wszystkich kompleksu rowerowego w Węgierskiej Górce. Pieczę nad tym projektem sprawowało Beskidzkie Stowarzyszenie Sportowe Rysianka, którego zawodnicy biorą udział w najważniejszych zawodach w kolarstwie górskim i szosowym w naszym kraju.
Ja chciałem podziękować oczywiście wszystkim, tak jak już na początku powiedziałem, największe podziękowanie to oczywiście tutaj dla Tomka i Piotrka, bo to są te motory napędowe tego całego, ale gdyby nie cała grupa, może nawet to mało, za mało mówię grupa, może nie rzesza powiedzmy ludzi, którzy was powiedzmy tutaj wspierali, to się to po prostu udało zrobić.
Park rowerowy Rysianka to trzy niezależne ziemne tory o różnym stopniu zaawansowania. Mały Ryś, pumptrack oraz jeszcze nieczynny WG jumptrack oraz platformy najazdowe i wkomponowane w przestrzeń strefy odpoczynku. Tory składają się z niewielkich pagórków, profilowanych łuków i najazdów, przeszkód z kamieni i drewna. Nawierzchnia wysypana jest specjalnym kruszywem, a obrzeża będą obsiane trawą. W sobotę podczas otwarcia na torach pumptrack oraz Mały Ryś odbyły się zawody rowerowe dla dzieci i młodzieży.
Ten tor, który wystartował jako pierwszy, słuchajcie, to jest tor pumptrack. O co chodzi w tym torze? Nie wszyscy jeszcze wiedzą, że ten tor da się przejechać od początku do końca, a nawet w nieskończoność, perpetuum mobile, bez pedałowania. No ale energii trochę trzeba wrzucić. Poprzez odpowiedni balans ciałem, poprzez tak zwane pompowanie. Robimy tak jakby, słuchajcie, pompkę na rowerze. Odpowiednio ustawiamy ciało, wykorzystujemy grawitację, mamy najazdy i zjazdy i możemy jeździć w nieskończoność. To jest właśnie jazda tak zwana po pump tracku.
Tor Mały Ryś został współfinansowany przez firmę Żywiec Zdrój S.A. w ramach konkursu grantowego pod nazwą Lokalne Inicjatywy Społeczne Żywiec Zdrój edycja 2018.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Rzeczywiście jako reprezentantka firmy Żywiec Zdrój. Ale powiem coś najpierw od siebie. To, co tutaj widzę, to jest po prostu piękna atmosfera. Widzę, że mamy najmłodszych, którzy tutaj sobie wędrują i to jest po prostu urocze, że zrobiliście Państwo wspólnie, tak jak było już powiedziane, z inicjatywy lokalnej, czyli osób, które tutaj mieszkają, wolontariusze oraz stowarzyszenie, że zrobiliście coś sami.